Maciej Kowalski, dzień dobry, witam Państwa. Wraz ze mną w studiu nasz i Państwa dzisiejszy gość. Jest nim oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Łomży, komisarz Sławomir Dąbrowski. Dzień dobry, witamy Pana, panie komisarzu.
Dzień dobry, witam.
Panie komisarzu, wczoraj znaleziono ciało poszukiwanego od kilku dni mieszkańca Łomży. Możemy coś więcej na ten temat powiedzieć?
Tak niestety poszukiwania, finał poszukiwań okazał się tragiczny. Znaleziono ciało tego mężczyzny. Policjanci wyjaśniają, co, jakie okoliczności, co skłoniło tą osobę zaginioną do targnięcia się w sumie na własne życie.
Dzisiaj Międzynarodowy Dzień Zaginionych. Te tematy bardzo idą ze sobą w parze.
Niestety tak, okazuje się, że my jako komenda w tej chwili poszukujemy około dwudziestu osób zaginionych. Rokrocznie zgłaszanych takich zaginięć jest e, około pięćdziesięciu. Oczywiście są to różne kategorie zgłaszanych zaginięć. Często są to zaginięcia z wyboru, bądź zaginięcia, typowe zaginięcia, gdzie nagle ślad, słuch o danej osobie nagle ginie.
Proszę powiedzieć, ta liczba, o której pan wspomniał, to zaginieni z terenu powiatu łomżyńskiego, województwa podlaskiego, czy też trafiają do was, do komendy policji w Łomży również informacje o osobach zaginionych na terenie całej Polski?
Są to osoby, o których wspomniałem, ilość tych osób, są to osoby zaginione na terenie powiatu łomżyńskiego.
pięćdziesiąt osób rocznie, średnia statystyczna na terenie powiatu łomżyńskiego.
Na terenie powiatu łomżyńskiego.
A czy mamy, a czy mamy takie dane dotyczące województwa podlaskiego?
Tak, takie dane są, tylko w tej chwili tymi danymi nie dysponuję. Opieram się um, o teren działania naszej y, komendy. Oczywiście my mamy wiedzę o osobach zaginionych także na terenie ościennych y, powiatów, ościennych województw, terenu całej Polski. Po to są te nasze y, systemy informatyczne, z których y, korzystamy. I tutaj w takim momencie, jeżeli spotkamy osobę na terenie naszego powiatu i okazuje się, że jest ona osobą zaginioną, oczywiście przekazujemy te informacje dalej i policjanci z miejsca, z którego prowadzone są te poszukiwania, ustalają, przekazują dalsze informacje rodzinie.
Panie Sławomirze, proszę powiedzieć, jak wygląda procedura przyjmowania zgłaszania, um, przyjmowania informacji o zaginionym.
Oczywiście każda osoba upoważniona jest do zgłoszenia y, informacji na policję o osobie zaginionej. Co robić w pierwszej części tego etapu zgłaszania y, osoby bądź osób, które z pewnych, w pewnych okolicznościach zagina, zaginęły? Przede wszystkim powiadommy najbliższych, rodzinę, przyjaciół tych osób, czy nie wiedzą, co się z taką osobą dzieje, gdzie ewentualnie przebywa, bo często zdarza się tak, że osoba nagle chce zerwać kontakt z najbliższym otoczeniem, I po prostu dochodzi do zaginięcia z tego zwanego wyboru.
Ale to wówczas pewnie i na ślad trudno trafić, bowiem jeżeli decyduje się o tym, żeby, żeby zmienić coś w życiorysie, to zapewne nie informuje ani rodziny, ani, ani też i przyjaciół.
Tak, zdarza się tak. I nawet kiedy my taką osobę odnajdziemy, nie możemy jej zmusić, żeby poinformowała rodzinę. Jeżeli sobie tego nie życzy, my też tego nie możemy uczynić co do miejsca jej pobytu.
Proszę powiedzieć, po jakim czasie policja przyjmuje zgłoszenie o zaginięciu danej osoby? Słyszałem o czterdziestu ośmiu godzinach, że, że wtedy dopiero możecie państwo przyjąć tako, takie zgłoszenie.
To jest obiegowa opinia, która nie jest prawdziwa.
A jaka jest prawda?
Prawda jest taka, że zaginięcie przyjmujemy natychmiast, jeżeli osoba zgłasza tak, taką sytuację. To są obiegowe jakieś opinie, że po dwudziestu czterech godzinach, po czterdziestu ośmiu możemy dopiero zgłosić taką sytuację na policji. Nie jest to prawdą. Zgłaszajmy natychmiast, jeżeli mamy jakieś uzasadnione przypuszczenia, że dana osoba zaginęła.
Problem zaginionych nastolatków.
To też jest problem, tylko ten problem akurat wiąże się z tym, że nieraz nastolatkowie nie są dostosowani do funkcjonowania, czy też w rodzinie, czy też w otaczającym je środowisku. Chcą z tym zerwać, bądź też zademonstrować swój bunt, opuszczają miejsce zamieszkania. Są to zaginięcia z reguły krótkotrwałe. Po kilku dniach, czy też godzinach takie osoby bardzo często się odnajdują.
Czyli tutaj możemy z powodzeniem zaszeregować zaginionych nastolatków jako zaginieni z wyboru, którzy jednak po kilku dniach decydują się, na to drugie życie na tyle przytłacza, że się odnajdują w tym, w tym pierwszym.
Tak, tylko nie można tego kategoryzować, bo nieraz są to też zaginięcia z, te szczególne, że nie są one z wyboru, po prostu doszło do zaginięcia osoby z różnych przyczyn. I w tym momencie też nie możemy um, kategoryzować y, tych zaginięć nastolatków, że on, na ona na pewno się za chwilę znajdzie.
Panie komisarzu, wakacje, można powiedzieć, jest za nami. W zasadzie przedostatni dzień wakacji dzisiaj trwa jeszcze. Jakbyśmy mogli w skrócie podsumować bezpieczeństwo na terenie powiatu łomżyńskiego w te mijające już wakacje.
Wakacje w porównaniu z wakacjami ubiegłorocznymi minęły dość spokojnie, zarówno na drogach, jak i w sytuacjach związanych z wykonywaniem prac polowych przez nastolatków, dzieci.
O prace polowe chciałem też zapytać, bowiem na pewno pan pamięta niedawne doniesienia bodaj z piątku, kiedy to w Nowogrodzie doszło do, do wypadku związanego z pracami rolnymi.
Dokładnie tak. I tutaj pamiętajmy, przestrzegajmy pewnych zasad, pewnych zdrowych zasad, które powinny kierować osobami dorosłymi, którzy powinni przestrzegać ich i nie dopuszczać do pewnych sytuacji, które w efekcie doprowadzają do tragicznych zdarzeń. Nie przewoźmy dzieci na jakichś dyszlach łączących ciągnik z maszyną, przyczepą. Nie przewoźmy też pasażerów na przyczepach wypełnionych sianem, bo kilka miesięcy temu też mieliśmy podobny przypadek, że osoba spadła z wozu wypełnionego sianem i też doznała licznych obrażeń. Drugi taki drastyczny przypadek z bodajże z ubiegłego tygodnia, kiedy siedmiolatka udusiła się, zaplątując się w siatkę do zawijania bel ze słomą.
Szczególnie tutaj kładziemy nacisk na bezpieczeństwo przy pracach rolnych, bowiem te jeszcze potrwają. Wakacje się kończą, a płody rolne zbierane jeszcze będą przez jakiś czas. A proszę powiedzieć, jak wyglądało bezpieczeństwo nad wodą?
Ogólnie powiem tak, było spokojnie. No niestety wypadek, przypadek z ubiegłego tygodnia, bodajże z niedzieli, kiedy to dwóch mężczyzn łowiących ryby wywróciło się na łodzi. Niestety jeden z nich utonął. W porównaniu do ubiegłego roku też tutaj w tereny przywodne, nawodne okazały się być naprawdę spokojnymi. Niestety końcówka wakacji, był to jeden, jedyny przypadek utonięcia, zamknęła się tragicznie.
Natomiast pocieszająca jest informacja ta, którą na początku pan przekazał, że to bezpieczeństwo na drogach poprawiło się w stosunku do, do roku ubiegłego, tak?
Tak, poprawiło się. Mieliśmy mniej zdarzeń drogowych, zarówno wypadków, jak i kolizji. Mieliśmy też mniej ofiar śmiertelnych. Na dzień dwudziestego szóstego lipca zamknęło się to dwoma ofiarami śmiertelny, śmiertelnymi, przy czym w ubiegłym roku było sześć, yy, przepraszam, osiem takich przypadków.
No ale mamy jeszcze sierpień, to jeszcze, jeszcze sierpień nie jest zamknięty.
Nie, nie jest zamknięty.
A do dnia dzisiejszego to, to są te dwie ofiary.
Miejmy... Tak, to są te dwie ofiary. Miejmy nadzieję, że sierpień tylko tym, tylko i wyłącznie tym wynikiem negatywnym się zamknie. Będziemy mieli więcej przypadków, w których osoby y, jeszcze odniosą jakieś obrażenia.
Panie Sławku, wakacje się kończą, rozpoczyna się rok szkolny. To ta, taka naturalna kolej rzeczy. Jak będzie wyglądała praca policji przez kilka, kilkanaście dni września, tych pierwszych?
Właśnie, nieuchronnie kończą się wakacje. W związku z tym przybędzie obowiązków policjantom, policjantom pracującym na drogach, bo rusza z dniem pierwszego września coroczna akcja Bezpieczna droga do szkoły, ze szkoły. Tutaj policjanci codziennie w godzinach porannych będą zwracali uwagę na sposób Dostosowywanie się do przepisów ruchu drogowego zarówno przez kierowców, jak i osoby piesze. Będę szczególną uwagę zwracać na najmłodszych, którzy zaczynają swoją edukację, czyli mam tutaj na myśli pierwszoklasistów, drugoklasistów i trzecioklasistów, którzy często po raz pierwszy będą przemierzali tą drogę z domu do szkoły i na odwrót i będą w tym momencie narażeni na wiele negatywnych zdarzeń.
Możemy liczyć na dodatkowe patrole, natomiast ci właśnie najmłodsi mogą liczyć na to, iż w, na którejś godzinie lekcyjnej zapuka do drzwi pan w mundurze i zacznie opowiadać o bezpieczeństwie w ruchu drogowym.
Tak, prowadzimy takie spotkania. Nie zamyka się to tylko do spotkań związanych z bezpieczeństwem w ruchu drogowym. Są to też spotkania kierowane do tych najmłodszych pod tym kątem, jak zachowywać się w sytuacji, kiedy spotykamy osobę obcą, osobę, która ma jakieś niecne zamiary wobec najmłodszych. Uczulamy ich na to. Są to też spotkania kierowane pod adresem osób starszych, jak się powinny zachowywać w stosunku do tych najmłodszych, bo często zdarza się tak, że osoba starsza na pewne zachowania tych maluchów reaguje negatywnie. Trochę wyrozumiałości, a na pewno będzie przyjemniej, bezpieczniej.
Życzymy udanych jeszcze tych dwóch dni wakacji tym wszystkim, którzy te wakacje mają i którzy nas słuchają, tych, którzy już wakacji nie mają. Również życzymy wszystkiego dobrego. No i z dniem pierwszego września trzymamy kciuki za wszystkich tych, którzy pójdą do szkoły.
Przyłączam się do pana życzeń. Dziękuję bardzo.
A przyłączał się komisarz Sławomir Dąbrowski, który był dzisiaj naszym i Państwa gościem. Dodam, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Łomży. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.